Tytanozaur to nowy rodzaj zauropoda, jaki pojawi się w jurajskiej serii. Osobniki sklonowane przez korporację InGen będziemy mogli zobaczyć w Jurassic World Rebirth. Gatunek uważany jest za największy z wszystkich dinozaurów, jakie pojawiły się w uniwersum, przewyższając wielkością takie dinozaury jak brachiozaur, mamenchizaur czy dreadnought. Jest to zaskakujący wybór, ponieważ w rzeczywistości wyglądało to zupełnie inaczej.
Albowiem sam Titanosaurus, choć znany z bardzo ubogiego materiału kopalnego, można z pewnością powiedzieć, iż nie był to jeden z największych dinozaurów. Titanosaurus indicus być może nie przekraczał nawet bariery 10 ton. Patrząc na dinozaury z uniwersum Jurassic World pod kątem naukowym, miano największego dinozaura powinien nosić Brachiosaurus, który szacowany jest na niemal 60 ton. Innym pretendentem do tego miana jest Dreadnought, ponieważ choć wyliczenia wskazują na niemal 50 ton masy, są to szacunki do okazu, który nie osiągnął jeszcze swych maksymalnych rozmiarów ciała.